Cześć magicy, ślusarze i inni mechanicy, stolarze, no każdy zawód. Słuchajcie, ja 2 dni temu nagrywałem film polecając kanał Jokerowego Magika i mówiłem w tym filmie, żeby takie sztuczki porobił karciane gdzieś w hospicjach dziecięcych, w szpitalach dziecięcych. I tak myślę, że to właściwie wszystkich was dotyczy. Ja oglądam filmy właściwie wszystkich magików. Lubię się rozerwać troszkę, pooglądać. Słuchajcie, jesteście z całej Polski. Jeden mieszka gdzieś w Warszawa, Kraków, Szczecin, Gdańsk, Wrocław, nie wiem gdzie. I wszędzie są szpitale i hospicja. To każdy z was przecież może iść i zrobić radość dzieciom, a nawet i dorosłym. Powiedzmy, że nawet do domu starców można iść. Troszkę rozerwać ludzi, taką ulgę w cierpieniu zrobić. Niech jakiś czas tam, ja wiem, ile poświęcicie, godzinę, dwie, ile to potrwa, nie wiem. Dlaczego mówię ślusarze? Przecież możecie iść albo razem, albo każdy osobno. Przecież taki, który zna chociaż troszkę ślusarki, mógłby komuś naprawić wózek inwalidzki. Taki zwykły, ja pokażę. Taki zwykły jak mój. Gdzieś tam kółeczko odpada, gdzieś coś się dzieje, coś się telepie, poradzić komuś, czy podpompować, czy łożysko wymienić. Przecież po to wam mówię, żebyście przy okazji, no przy okazji może zarobicie parę groszy, takie co łaska. Przecież nie będziecie cennika wystawiać. Ale co łaska, to tam każdy raz 2, 5 zł, złotówki, nie wiem. I zrobicie sobie reklamę, sobie. I swojemu miastu, i szpitalom, i hospicjom. Reklamę robicie tak jak przed chwilą mówiłem i to powtórzę pewnie jeszcze z 5 razy, robicie sobie. Nie będą was znali tylko z YouTube'a, tylko ogólnie będą was znali i będą się cieszyć. I jak już mówiłem, ulżycie w cierpieniu i dzieciom, i dorosłym. Pamiętam, to było 17 i 15 lat temu. Byłem w Ciechocinku w sanatorium.
I właściwie w tym samym domu byłem dwa razy. To był dom zdrojowy. Tam przychodził właśnie na salę kinową taki magik, taki, no na pewno młodszy ode mnie, ale on miał ze 30 lat. I ludzi się zebrało do oporu. I tam bilety były chyba po 2 czy po 5 złotych, ale każdy chętnie zapłacił i poszedł. On pokazywał właśnie różne sztuczki, i karciane, i jakieś tam. Coś z cylindra wyciągnął. No magia jak magia. I każdy tam było wiary do oporu. Każdy chętnie szedł. I byłem dwa razy, dwa razy ten sam facet, dwa razy te same sztuczki, te same kawały i coś on tam jeszcze, za drugim razem to już coś nowego. Tam jakiś nowy numer miał, czy nowy kawał powiedział. I tak przypuszczałem, że będzie to samo, ale dla samej rozrywki. Ile można siedzieć w sanatorium, kurczę, patrząc na jedną twarz współpacjenta i pielęgniarki, i lekarki te same. Fajnie się rozerwać. Pomyślcie o tym, ludzie. Mówię wam poważnie. Żebyście, no kurczę, no wyrażę się, żebyście zabłysnęli i poświęćcie tą godzinę czy dwie. Nie liczcie na Bóg wie jakie zyski, ale nawet jak nie będą bilety, bo to jak bilety to i fiskus, podatki, rozliczaj się. Tylko nawet co łaska, jak każdy pacjent sypnie nam złotówkę czy dwa, ale jak już pójdziecie na dziecięcy oddział, to już nie liczcie przecież na ani jeden grosik. Skoro dziecko jest ciężko chore i powiedzmy w hospicjach umierające dzieci, to chyba nie skasujesz nawet złotówki od rodzica tego dziecka, bo ty mu pokazałeś sztuczki. No co? I powtarzam to piąty raz. I reklamę sobie zróbcie. Nie istniejcie tylko na YouTubie. I ślusarze, i mechanicy, i inni stolarze też się wszędzie przydadzą. Pójdźcie, pokażcie się światu. Normalnie ludziom, a nie tylko YouTube, jak to też piąty raz przypominam. Trzymcie się i myślcie. Świat na was czeka. Cała Polska. Jedna wielka bieda, narzekają NFZ, to nie ma, to nie ma, to nie ma. Pokażcie się i coś zróbcie. Trzymcie się i przemyślcie to, jak chcecie. Cześć.